Hej wszystkim, ja jestem Oliwia i dzisiaj Wam opowiem o moim doświadczeniu z Uniwersytetem Przyrodniczym, który był moją pierwszą uczelnią. Jeżeli chodzi o to, jak tam w ogóle trafiłam, to chodziłam do podstawówki, a następnie do gimnazjum, gdzie doświadczyłam bardzo silnego prześladowania jako osoba neuroatypowa. I tak ogólnie, no szczególnie gimnazjum wspominam dość negatywnie, w podstawówce jeszcze w miarę miałam tą możliwość rozwijać swoje pasje, ale wraz z biegiem lat to po prostu było też w pewien sposób tłamszone, między innymi przez nauczycieli i ich podejście. No i trafiłam do liceum na biolchem, dlatego że podjęłam sobie taką decyzję, że skoro interesuję się medycyną, to w takim razie spróbuję trochę ją zgłębiać. No wtedy jeszcze myślałam, że może zostanę lekarzem, może analitykiem medycznym, tego typu kierunki. No i byłam w tym liceum i wspominam je naprawdę negatywnie, bo o ile klasa, z którą chodziłam, była całkiem spoko, o tyle nauczyciele stosowali przemoc psychiczną wobec nas. Wiecie, już pomijając niesprawiedliwe ocenianie, no to po prostu było znęcanie się. No oczywiście było parę wyjątków, którzy byli w porządku wobec nas, niemniej właśnie zdarzały się jednostki, które w moim odczuciu nigdy nie powinny były zostać nauczycielami. Co szczególnie mi doskwierało, to to, że jako osoba neuroatypowa w każdej pojedynczej szkole i na każdej pojedynczej uczelni, nawet tej obecnej, byłam oceniana dokładnie w ten sam sposób, co osoby neurotypowe, a wiadomo, że neuroatypowość wiąże się z całkowicie odmiennym postrzeganiem świata i w przypadku osoby neuroatypowej ocenianie dokładnie w ten sam sposób co innych uczniów jest po prostu dyskryminacją. Pomijając już też przeciążenie sensoryczne, jakie miałam, widzicie, to były czasy, kiedy jeszcze mój stan zdrowia wyglądał inaczej, kiedy jeszcze nie miałam tego ciężkiego rzutu polineuropatii, więc mogłam normalnie, tak jak inni, uczyć się dziennie. Chociaż zdarzały się, nie powiem, ataki już wtedy moich chorób, które dawały mi popalić, to powiedzmy, że jeszcze wtedy jako tako mój stan zdrowia pozwalał na dzienną naukę. Ogólnie byłam beznadziejna z chemii, to muszę przyznać otwarcie. Tak jak biologię super rozumiałam, tak po prostu chemia to była dla mnie czarna magia i dlatego podjęłam właśnie taką decyzję, że wiecie, nie analityka medyczna, nie weterynaria, nie kierunek lekarski, gdzie zresztą no to już po prostu słyszałam od pewnych osób, że zarąbiście trudny kierunek i potrafi wykończyć człowieka nieraz, więc stwierdziłam takie, że dobra, trzeba rozważyć coś innego. No i jeszcze też myślałam gdzieś tam o pielęgniarstwie albo ratownictwie medycznym, ale miałam takie, że nie, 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 kurde, nie, ja jestem za słaba, po prostu już tu wiedziałam, że mój organizm nie dałby rady, więc grzecznie podziękowałam za takie propozycje i w każdym razie padło na biologię. I najpierw pozwólcie, że wam opowiem o moich wyobrażeniach. Widzicie, ja się bardzo pasjonowałam biologią, naprawdę. Był to jeden z, mimo okropnej nauczycielki, był to jeden z moich najukochańszych przedmiotów, który po prostu ubóstwiałam.
I ja sobie wyobrażałam swoją karierę w ten sposób, że albo właśnie będę pracować z ludźmi w laboratorium i też po części zajmować się tą medyczną stroną, albo z kolei będę pracować właśnie gdzieś tam, wiecie, ze zwierzętami, nawet jak nie jako weterynarz, to na przykład, wiecie, gdzieś tam w ogrodzie botanicznym czy tego typu rzeczy. Też żeby była jasność, ja się nie spodziewałam, że pierwszy rok studiów to będzie takie wow, bo wiadomo, że wtedy jest prowadzony największy przesiew. I na przykład teraz na psychologii, żeby nie to, że było nauczanie zdalne, to ja przyznaję, że ja mając jeszcze tyle przedmiotów do nadrobienia z pierwszego semestru, ja bym w życiu nie dała rady ukończyć tego pierwszego roku. Także pomyślcie sobie, co dopiero wtedy, jak nauka była stacjonarna. No ale dobra, decyzja podjęta. I powiem tak, będą zarówno pozytywne aspekty tych studiów, jak i negatywne. Natomiast chciałabym powiedzieć, że ja ani trochę nie żałuję, dlatego że poznałam tam moją przecudowną przyjaciółkę, z którą utrzymuję kontakt po dziś dzień i z którą naprawdę bardzo się przyjaźnimy. I po prostu ze względu właśnie na nią zrobiłabym wszystko jeszcze raz, gdybym miała na przykład teraz taką decyzję do podjęcia. Generalnie studia zaczęły się od takich, wiecie, totalnie luźnych wykładów. To był taki dzień zapoznawczy z uczelnią, gdzie tam, wiecie, i osoby z samorządu nam trochę opowiadały, że na przykład jakby jakiś wykładowca był nie fair, to żeby do nich się udać. I tak, wiecie, wszystko na takim totalnym luzie. Pamiętam, że wtedy przez przypadek koszulę <laughs> założyłam na odwrót. No i w każdym razie, no tak sobie tam przesiedziałam cały dzień. Też pamiętam, że miałam takie coś, że kurczę, są budynki uczelni blisko przystanku autobusowego, na który przyjeżdżałam, a ja musiałam gdzieś w ogóle totalnie, wiecie, w bardziej odległe miejsca jeździć tramwajem. No cóż, <laughs> no taki kierunek sobie wybrałam. Niemniej, no dobra, wiecie, zaczęła się nauka i zaczęłam poznawać tam poszczególnych wykładowców i przedmioty. I te przedmioty, które zapamiętałam, to ja sobie wypisałam. Uprzedzając pytanie, nie pamiętam, czy tam był w ogóle jakiś WF, czy coś takiego. W każdym razie jeszcze, wiecie, jako że ja tam studiowałam tylko miesiąc czasu, to po prostu pewne przedmioty nie zdążyły się zacząć. Także pozwólcie, że ja wam opiszę to, w czym rzeczywiście brałam udział. Jeżeli chodzi o ergonomię, no to muszę przyznać, że tutaj prowadził te zajęcia bardzo taki fajny facet, bardzo taki wesoły, z poczuciem humoru. Niemniej troszkę za szybko według mnie przełączał te slajdy, wiecie, to jeszcze, to nie było, że teraz jak na studiach przyrodniczych, że wykładowcy wysyłają nam prezentację do nauki, tylko to jeszcze były czasy, jak rzeczywiście trzeba było wszystko notować i to w taki tradycyjny sposób. Niemniej dobra, też jeszcze na pewno miło wspominam i tu uwaga, o dziwo, panią od matmy, naprawdę. Ona prowadziła wykłady i ćwiczenia, gdzie dla mnie to jest trochę dziwne, żeby z takiego przedmiotu były wykłady, ale okej. No i powiem wam, że naprawdę miała super podejście, bardzo fajnie tłumaczyła, no i muszę przyznać, że tak jak zawsze matematyka była dla mnie traumą psychiczną, tak ta pani była naprawdę super.
No i dochodzimy do pierwszego kontrowersyjnego przedmiotu, czyli do fizyki. Pamiętam, że tak jak ją potem pokochałam w szkole medycznej, tak no wtedy jeszcze jej nienawidziłam, zwłaszcza że miałam naprawdę taką ciętą kosę w liceum, która bardzo surowo oceniała i naprawdę nas męczyła. No i w każdym razie fizyka to był taki przedmiot prowadzony przez panią profesor. Z nią mieliśmy wykłady i ona bardzo, wiecie, taka bardzo miła, taka bardzo otwarta na ludzi. I ona właśnie nam też mówiła, co mamy przykładowo zapisać sobie, więc o ile wykłady były super, o tyle uwaga, ćwiczenia to był dramat, naprawdę. Po prostu ta wykładowczyni nie, ludzie, to jakaś masakra, słuchajcie. Już pomijam fakt, że ona robiła trudne wejściówki, zresztą jako wykładowca, no teoretycznie miała takie prawo, nie? Ale słuchajcie, tego w ogóle ona przez całe zajęcie po prostu gadała i to w taki sposób, że myśmy tam normalnie, no zasypiali praktycznie na tych zajęciach. I tu naprawdę moje słowa może potwierdzić wiele osób, bo też z pewnymi osobami utrzymuję kontakt po tych studiach. I słuchajcie, po prostu jak już zostawało ostatnie 15 minut, to ona na te 15 minut dopiero kazała nam robić doświadczenia i opisywać te doświadczenia, jeszcze rysować wykresy. Ja pierniczę! Według mnie najbardziej absurdalnym przedmiotem była informatyka. I wiecie, wtedy to nie było coś na zasadzie, że umiejętności akademickie, tak, że wiecie, nauka pisania studentów prac licencjackich, no bo to najpierw był licencjat, no tylko naprawdę, słuchajcie, myśmy mieli z taką jedną panią, która kazała nam wyszukiwać cudze prezentacje i te prezentacje hejtować. To było coś na zasadzie, że wiecie, wpiszcie sobie, że prezentacja na dowolny temat, następnie wyszukajcie tą prezentację i komentujcie, co w tej prezentacji jest nie tak. Tak, tak, moi drodzy, tak, takie rzeczy się dzieją na publicznych uczelniach. Bo w ogóle jeszcze, wybaczcie, nie wytłumaczyłam, czemu publiczna uczelnia. Publiczna uczelnia dlatego, że po prostu mnie nie było wtedy stać ani na studia zaoczne, ani na prywatną. Wtedy jeszcze nie miałam przydzielonej renty. Teraz, wiecie, już mając rentę mogłam sobie spokojnie pozwolić. No, wtedy były po prostu inne czasy. Natomiast mówię też, mój stan zdrowia jeszcze był, no nazwijmy to, że na tyle dobry, że pozwalał na tą dzienną naukę w takim normalnym trybie, chociaż oczywiście do Wrocławia trzeba było dojeżdżać. I w ogóle też przyczyną, dlaczego mnie interesowały takie medyczne kierunki, było to, że ja już wtedy zaczęłam diagnostykę mojej choroby genetycznej i od służby zdrowia niczego nie mogłam się dowiedzieć, więc potem wraz z pójściem do szkoły medycznej zostałam też neuronaukowcem, aczkolwiek o tym opowiem wam w kolejnym vlogu.
Kolejny przedmiot, geologia. Powiem tak, ja nie wiem za bardzo, w sensie wiecie, słowa bios, logos, z których składa się biologia, oznaczają naukę o życiu. Tymczasem geologia, no powiem tak, gdybym wtedy chodziła po górach, tak jak teraz, i gdybym wtedy tak się interesowała tym, tak jak teraz, to bym pewnie była w niebo wzięta wręcz. Natomiast wiecie, jako że miałam takie, że ja chciałam się uczyć o zwierzątkach, wiecie, miałam taką wizję biologii, że ja będę ze zwierzątkami, czy coś tam z ludźmi będę robiła, nie? To po prostu pamiętam, że no niechętnie chodziłam na tą geologię i pamiętam, że to było z takim miłym panem, całkiem miły był i nas uczył właśnie o tych różnych minerałach. I ja uczęszczałam na wykłady, dlatego że ćwiczenia w pierwszym miesiącu się w ogóle ani razu nie odbyły, więc no chodziłam po prostu na te wykłady. Natomiast pozwólcie, że mając tą informację od mojej przyjaciółki podzielę się z wami tym, co było na ćwiczeniach. Mianowicie z tego, co mi powiedziała, to na ćwiczeniach po prostu uczyli się rozpoznawać te poszczególne skały, także no tak to po prostu wyglądało. No i w każdym razie, teraz sobie przejdziemy do, uwaga, uwaga, biologii bezkręgowców. I żeby była jasność, ja też nie zakładałam od razu, że wiecie, że będzie genetyka, że będą kręgowce, anatomia, nauka o człowieku, nie? Niemniej, no powiem szczerze, że tak. Jeżeli chodzi o wykłady, to były naprawdę nudne i ja spałam na tych wykładach. Natomiast jeżeli chodzi o ćwiczenia, to z jednej strony one były ciekawe, bo oglądaliśmy pod mikroskopem te różne stworzonka i potem je rysowaliśmy w zeszytach i tam wszystko opisywaliśmy. Ale z drugiej strony, no, prowadząca, co prowadziła te zajęcia, robiła wejściówki i okropnie niesprawiedliwie je oceniała. No i tutaj przechodzimy do jednego z absolutnych hitów tej uczelni, mianowicie do morfologii roślin. No wiecie, rośliny to też są organizmy żywe, tak? Więc w gruncie rzeczy podejmując studia biologiczne, wy będziecie się o nich uczyć. Natomiast <laughs> słuchajcie tego. Mieliśmy takiego prowadzącego z bardzo nietypowym nazwiskiem. I w każdym razie, jak on prowadził wykłady, to przyznaję, że ja się trochę nudziłam, bo to polegało na tym, żeby siedzieć i słuchać, a mnie takie przedmioty kompletnie nie interesują. Ja jestem po prostu tym typem osoby, która musi coś robić sama, bo inaczej nie będę zainteresowana tematem. No i w każdym razie pamiętam, że ćwiczenia odbywały się w takim budyneczku, który, uwaga, znajdował się tam, gdzie latały różne ptaki i wiecie, one były męczone często przez studentów weterynarii i w każdym razie zdarzało się, że gęsi na przykład siadały na środku ścieżki i syczały na studentów, albo pamiętam, że były też zagrody, gdzie były alpaki, owce, kozy i pamiętam, że ta koza, zwłaszcza jedna, podchodziła i normalnie głaskaliśmy tą kozę, co było akurat super.
No i w każdym razie dobra. Na zajęciach były wejściówki i muszę przyznać, że mi się z jednej strony nie chciało uczyć na nie, ale z drugiej strony zdawałam sobie gdzieś tam sprawę, że to jest konieczność, więc powiedzmy, że tam w miarę na jakieś punkty se je zdawałam. I właśnie, co było naprawdę głupie, to to, że zamiast normalnych ocen, tak jak na każdej tak jak wiecie, w każdej szkole, na każdej uczelni, nawet mojej psychologicznej, to wiecie, co tam było? Po prostu same punkty ECTS. I żeby była jasność, teraz na przykład jak studiowałam psychologię, to też określone oceny odpowiadały określonej ilości tych punktów. Natomiast no, na Uniwersytecie Przyrodniczym były same punkty ECTS, nie było żadnych ocen i dla mnie to jest po prostu masakra jakaś. No i wyobraźcie sobie, że na zaliczenie ćwiczeń mieliśmy do zrobienia co? Mianowicie, proszę Państwa, oczywiście, jak żeby inaczej, zielnik. I zdarzało się, że nawet w padającym deszczu byliśmy zabierani nad wały Odry, gdzie musieliśmy zbierać roślinki. <laughs> Także, no cóż, no morfologia roślin, no powiedzmy, że w jakiś sposób to jest usprawiedliwione. Natomiast to, co dla mnie jest naprawdę dziwne w tym przedmiocie, to fakt, że słuchajcie, tego ćwiczenia polegały na tym, że musieliśmy szkicować te wszystkie roślinki i po prostu co mnie po prostu no rozwaliło po całości, to było to, że prowadzący zamiast przywiązywać wagę do tego, czy w miarę poprawnie szkicujemy te roślinki, wiecie, czy tam odpowiednio je podpisujemy, to wiecie, czego wymagał od nas prowadzący? On dosłownie chodził i się czepiał o każdy szczegół, naprawdę, że za gruba kreska, że czemu pani ciśnie tak ołówkiem, że to jest brzydko i w ogóle takie, kurde, ludzie, to jest biologia, nie studia plastyczne. No i jeszcze z takich przedmiotów pamiętam chemię. I tutaj, moi drodzy, była taka sytuacja, że mieliśmy ćwiczenia z taką prowadzącą, no i robiliśmy na nich doświadczenia, no bo biologia też, wiecie, jest powiązana z metabolizmem, z całą biochemią, także no wiecie, dość taki ważny przedmiot. Mimo że ja byłam beznadziejna z chemii, no to gdzieś tam zdawałam sobie sprawę, nie, że jak zachodzą różne procesy w organizmach, no to wypada znać chociaż te podstawy. No i w każdym razie były te doświadczenia, no i powiem wam, że prowadząca raz, że robiła wejściówki, ale to akurat najmniejszy problem. Natomiast po prostu ona nie dbała totalnie o podstawowe zasady BHP i zdarzyło się, że ja przez tą osobę normalnie oblałam się kwasem, bo okazało się, że tam był rozszczelniony wąż, którym trzeba było go, wiecie, tak jakby napuszczać z takiego specjalnego naczynia. Na szczęście nic poważnego mi się nie stało, bo kwas był bardzo mocno rozcieńczony. Niemniej gdyby był stężony, to ja bym miała po ręce. Jeszcze z takich rzeczy, które mi zapadły w pamięć, to pamiętam, że odchodząc z Uniwersytetu Przyrodniczego była taka bardzo wymagająca jak dla mnie karta obiegowa, że wiecie, i tam specjalnie do biblioteki musiałam i w różne miejsca.
Teraz na przykład na psychologii de facto wam wystarczy zaświadczenie, że uregulowaliście czesne, wiecie, za po prostu cały okres studiowania. Natomiast tam normalnie trzeba było latać z obiegówką po każdym możliwym miejscu. Jak odchodziłam ze szkoły medycznej, zresztą też było coś takiego. No i po prostu, wiecie, trzeba było ten dzień czy dwa poświęcić na to. Jeszcze pamiętam taką sytuację na koniec, że któregoś razu my z przyjaciółką sobie siedzimy na korytarzu w jednym z głównych budynków uczelni, czekamy na jakieś tam zajęcia, nie? I normalnie w pewnym momencie jak nie lunie tona wody z sufitu, po prostu mówię wam, no niemalże powódź zrobiła się wtedy na korytarzu, myśmy tak spierniczały stamtąd, a zarazem to była dość dziwna sytuacja także. Także tak wyglądały moje studia w roku 2016. Powiem tak, jakaś część mnie stara się wierzyć, że jednak, wiecie, pewne rzeczy poszły do przodu, pewni wykładowcy się zmienili. No jeszcze jak moja przyjaciółka, ona trochę dłużej tam studiowała, no to wiadomo, jeszcze pewne osoby tam brały udział w życiu uczelni, że tak powiem. Natomiast ja mam szczerą nadzieję, że naprawdę wiele rzeczy uległo zmianie na tej uczelni, bo naprawdę w czasach, jak ja tam studiowałam, to to był jeden wielki cyrk na kółkach. A jeżeli chodzi o to, jak się dostałam na tą uczelnię, to szczerze mówiąc, oni nawet aż tak bardzo nie patrzyli na wyniki matur. Po prostu mnie było, że matura z biologii, bo ja akurat biologię pisałam rozszerzoną. No i po prostu, wiecie, bez większego, mimo że uczelnia publiczna, to bez większego problemu się tam dostałam. No i cóż, nie powiem, no te studia zawiodły moje oczekiwania, to było coś zupełnie innego, niż się spodziewałam. No i potem w każdym razie przeniosłam się do szkoły medycznej, natomiast jako że ten vlog i tak już jest w chorobę długi, no to o szkole medycznej i o tym, jak zostałam neuronaukowcem, opowiem wam w kolejnym. Także tyle, dziękuję za oglądanie i na razie.